Witam wszystkich oglądających kanał Pan Gracz. Tym razem zerkniemy sobie na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt w wersji limitowanej Resident Evil. Jeżeli szukacie konsoli dla strażaka, chirurga lub pracownika rzeźni, to ten egzemplarz będzie, myślę, idealny. Czym różniła się ta wersja od innych? No za chwileczkę oczywiście się przekonamy. Przed nami oczywiście stoi gra, która była dodawana do tego zestawu, czyli Resident Evil pięć, którego mamy tutaj. Tak wygląda tył. Jest tutaj adnotacja, aby nie sprzedawać osobno. Chociaż oczywiście, jeżeli się postaracie i poszukacie po sklepach, to taką grę do niesprzedawania osobno możecie spotkać w sklepie. Tutaj płyta, tutaj książeczka do naszej gry. Odłożymy. Był oczywiście także do konsoli dodany pad w wersji limitowanej, czyli to, co mamy tutaj. Pad wyglądał w ten sposób i kolorystycznie różnił się, no powiedzmy sobie, mocno od normalnego pada. Normalnego mamy tutaj. Czym się różnią te dwa pady, normalny i nienormalny? Tutaj nie patrzcie na to, bo to jest naklejka, tylko gdzie włączać go. E, więc tak, mamy szare przyciski, szary krzyżak. W naszym przyciski są czarne i to nie jest tak, że było to coś e, spotykanego często, czyli czarne gałki analogowe oraz czarny krzyżak. W tej chwili wszystkie pady są czarne, mają czarne gałki. Wtedy wszystkie pady miały szare gałki, także była to pewna odmiana. Tutaj mamy fronty, przody czy tyły, nie wiem jak to określić, ale ogólnie tutaj też mamy różnicę, czyli spusty mamy w kolorze białym w normalnym padzie, w naszym mamy czarne z czarnym tutaj panelem. Tutaj mam przycisk do poszukiwania padów, taki malutki, nie wiem czy go tu widać. Postaram się tu go namierzyć. Natomiast w naszym limitowanym padzie przycisk ten jest w kolorze czerwonym, myślę bardzo dobrze widoczny w tej chwili. Od dołu pady są w sumie identycznie prócz koloru, czyli tutaj mamy czerwień oraz czarny, ładny tutaj panel z tej strony. Czy ten pad wygląda ładniej czy brzydziej? No to już trudno określić. Jest to ogólnie dość taka mocno rzucająca się w oczy edycja. Odłożymy naszego białego pada na górę i zajmiemy się pudełeczkiem, które mamy tutaj. Pudełeczko wyglądało w ten sposób. U dołu mieliśmy coś takiego. Z boku wyglądało to tak. Jak widzicie, wszystko bardzo ta konsola rzuca się w oczy, znaczy wszystko jest mocno widoczne przez tą strażacką czerwień. Tu mamy drugi bok naszego pudełka, czyli screeny z gry, tak, naszą postać i tył, który wygląda w sumie jak i przód, bardzo podobnie. Góra natomiast prezentuje się w ten sposób.
I tutaj mamy podane wszelkie szczegółowe dane, co znajdziemy w środku, czyli konsolę czerwoną, tak, pad czerwony, sto dwudziestogigowy dysk, headset w kolorze czarnym, kabel A V oraz H D M I, kabel komponent i Ethernet, czyli kabelek do internetu. Zajrzymy sobie może po prostu do wnętrza, ponieważ no, jak konsoli nie pakowałem do środka, ale w środku jeszcze parę rzeczy oczywiście znajdziemy. Pudełko takie otwiera się od dołu, czyli tutaj mamy klapę, którą podnosimy. Wyciągniemy może najpierw wszystkie papiery, które tutaj są. Tu nawet mamy przejściówkę na SCART z kabla A V. Raczej w tej chwili się tego nie używa, także jak widzicie zalakowana na amen. Odłożymy też pad, bo, pad, bo nasze biurko nie podoła zadaniu. I wyjmiemy wszystko, co tutaj się znajduje wewnątrz, czyli ogólnie folię, headset i kable do telewizora. Wnętrze pudełka prezentuje się w ten sposób. Tak wygląda nasze wnętrze, czyli zasilacz, jak możecie sobie wyobrazić, leżał tutaj. Tutaj cała reszta tego tałatajstwa. Złożymy, żeby się tutaj nie walało nam za bardzo, ponieważ prawdę mówiąc to miejsca mi tu trochę już brakuje. Zamykamy włas z pudełeczkiem. I tak. Tutaj mamy kabel, który był dodany do tej konsoli. Jest to kabel, jak widzicie, komponent. Normalnie był dodawany kabel A V i musieliśmy dokupywać sobie resztę. Mieliśmy również dodany kabel w wersji H D M I, tylko kabel w H D M I jest oczywiście podłączony u mnie na stałe, także zerkniemy tylko na niego, jak wyglądał. A tutaj kabel H D M I dodany do konsoli, który wygląda w ten sposób. Z tej strony jest logo, tutaj mamy napis Microsoft. Natomiast po drugiej stronie tego kabelka nie mamy nic, nie mamy napisu, nie mamy loga, mamy po prostu płaskość. Headset, który był dodany do zestawu, jest to wersja czarna do elitki. Czyli tak jak tutaj widzicie, no ogólnie nieużyty, ponieważ nie miałem potrzeby go e, używać. Wygląda właśnie w ten sposób. W tej chwili mamy tutaj całość czarny. Jeżeli ktoś kupił sobie Xboxa Slim, to ma całego czarnego. Tutaj mamy resztę folii. Konsola była wpakowana w taką oto folię. W tym siedziała sobie w pudełku. Wszystkie folie, jak widzicie, to jest zieleń. No, ta jest akurat przezroczysta, żeby było konsolę widać. A tutaj mamy pomarańcze. <clears throat> Mamy tutaj całą plejadę książek do tej konsoli, ale to naprawdę jest ich dużo, mnóstwo i ciężko. Tu mamy jedną z nich.
Drugą, która wygląda w ten sposób. Kolejną, jeżeli ktoś nie wie, jak podłączyć zasilacz do prądu i do konsoli. Pierwszy obrazek to wyjaśnia, a po co reszta, to już możemy tylko gdybać, czyli pewnie telewizja i inne takie rzeczy. Dokładnie tak. Jedziemy dalej. Kolejna książka. Faktura zakupu naszej konsoli. Kupiona w sklepie nie dla idiotów. Ja nie jestem pierwszym właścicielem tej konsoli, ale widzę, że pierwszy właściciel wywalił na nią niezłą, ale to naprawdę niezłą kwotę pieniędzy. Jedziemy dalej. Mamy tutaj kolejną książkę. Kolejną. I dwie kolejne, które się powtarzają. I uwierzcie mi, że wszystkie te książki są wyłącznie od tej wersji. Nie jest to od innych dwóch konsol złożone czy coś w podobie. Nie, wszystko było kupione do jednej konsoli i tak ten zestaw wyglądał. Pad obejrzeliśmy, więc teraz przejdziemy sobie do głównego celu naszej, naszego filmiku, czyli do konsoli, którą mamy tutaj. Ogólnie, krótko mówiąc, konsola ta, która trzymam w rękach, jest to po prostu Xbox trzysta sześćdziesiąt w wersji Elitka. Czyli różni się wyłącznie i tylko właściwie od zwykłej czarnej elitki kolorem, kolorem czerwonym. Mamy tutaj wejścia U S B, dwa konkretnie sztuk, dwie. W środku możemy podłączyć sobie pendrive'a lub przewodowego pada, włącznik, przycisk do poszukiwania padów. Jeżeli parujemy pady, to ten przycisk wciskamy w czasie, gdy konsola jest włączona i szukamy sobie jej z padem, wejście na kartę pamięci. Tutaj wyżej, gdzie już nie mogę dosięgnąć, taki mały podłużny nad kartami pamięci, jest to odbiornik pilota, a tu mamy chromowaną tackę naszego napędu. U góry mamy dysk twardy w wersji stu dwudziestogigowej. Jest to oczywiście oryginał. Były jeszcze wersje elitki, które były białe z wersji Final Fantasy. Tam był dysk włożony dwieście pięćdziesiąt giga, nie sto dwadzieścia, czyli większy niż tutaj. Natomiast dysk jest w kolorze czarnym, znaczy obudowa dysku jest w kolorze czarnym, tak jak i kratki wszystkie są w kolorze czarnym. Jeżeli mieliśmy wersję arcade, to kolory, czyli kolory obudowy i tak dalej, były właśnie w kolorze takiego szarego plastiku. Tym różniły się elitki ogólnie od wersji normalnych. Możemy jeszcze spojrzeć sobie tutaj na tył, na datę produkcji. Po tym można poznać, czy mamy wersję Jasper, czy inną. Natomiast no, wersja R E była to zdecydowanie tylko i wyłącznie wersja Jasper. Mamy tutaj wejście na skrętkę, czyli na kabel Ethernet, H D M I, wejście na kabel A V i wejście na prąd. Tak jak widzicie, zakurzone, ponieważ konsola jest ogólnie u mnie używana w tej chwili na co dzień, tak jak i poprzednia elitka.
Postanowiłem ją zmienić właściwie ze względów, no, że ta jest według mnie, przynajmniej dla mnie, jest po prostu więcej warta. Czy jest ładniejsza od czarnej wersji? No cóż, no szczerze mówiąc to jak dla mnie, no niekoniecznie. No, czerwony troszeczkę mocno rzuca się w oczy. Pomijam, że komponuje się tak ze ścianą, że właściwie on znika na niej. <clears throat> Zresztą ktoś napisał, że jest to wersja Ninja. Xbox Ninja, który skamuflował się na ścianie. Jeżeli ktoś nie oglądał, może sobie poszukać w filmikach, gdzieś w którymś filmiku na pewno znajdzie skamuflowanego Xboxa ze ścianą. Do konsoli był dodany również zasilacz, którego wtyczka na końcu wyglądała tak. Jeżeli ktoś tam mniej więcej patrzył w Xboxy, to każda wtyczka do każdej wersji Xboxa z różnych płyt głównych ma inne tutaj wejścia. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, jakie to tutaj pokażę w tej chwili. Po tym możecie poznać, czy to jest wersja Jasper, Xenon czy Falcon. Zasilacz poza tym w wersji Jasper miał, tutaj jest tutaj napisane, nie wiem czy będzie ładnie widać, sto pięćdziesiąt watów. Wersja Falcon miała zasilacz o mocy stu siedemdziesięciu pięciu watów, a pierwsze Xboxy jakie wychodziły to było dwieście trzy waty. Czyli im nowsze konsole, tym napięcie spadało nam w dół, potrzebne do pracy konsoli. Zasilacz jest to dość konkretna cegiełka, natomiast nie jest jakoś bardzo ciężki. Sama konsola natomiast troszeczkę waży. Mam nadzieję, że podobało Wam się nasze błyskawiczne spoglądnięcie na wersję konsoli w wersji czerwonej. Oczywiście, jeżeli mi się nadarzy jakaś inna i uda mi się ją kupić, to naturalnie przyjrzymy się innej wersji. Dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję za subskrypcję i do następnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie.